Witam Was, moi drodzy. Tu chciałem Wam pokazać pierwszy połów planktonu w zaczynającym się tutaj sezonie. Zobaczcie. A tutaj oczliki. I tutaj zobaczcie jeszcze połów tego planktonu, ile udało mi się tutaj wyciągnąć. I zaraz do tego słoiczka wrzucimy i myślę, że wystarczy na dzisiejszy dzień do skarmienia ryb. A tutaj zobaczcie, przelałem ten wyłowiony plankton, czyli oczliki, do tutaj do wiadra. I potem będę właśnie z tego wiaderka wyławiał poszczególnymi porcjami i skarmiał ryby w akwarium. Także zobaczcie. To jest pierwszy plankton w tym roku wyłowiony ze zbiornika naturalnego, ze stawu. No tak jak wszyscy mówią, na pokarm żywy plankton jest najlepszym pokarmem dla ryb akwariowych. Po prostu ryby szybciej rosną, są zdrowsze. I widać, że ten oczlik jest dosyć żwawy, także myślę, że kilka dni wytrzyma w tym zbiorniku.